Witam. Dzisiaj chciałem zrecenzować tabakę Grado Cafe. Tabaka jest bardzo mała niestety, ma zaledwie cztery gramy, jak widać na spodzie. Jest to tabaka od firmy poschl, czyli z Niemiec. Cena waha się w granicach od sześciu do siedmiu złotych, co jest dość dużo, bo jest jej tylko cztery gramy, ale myślę, że dla tego aromatu i dla tej tabaki warto wydać te pieniądze. Nawet osoby, które nie piją na co dzień kawy, myślę, że polubią ten smak. Aromat kawy utrzymuje się przez bardzo długi czas w nosie, co jest moim zdaniem wielki, wielką zaletą tej tabaki. Jak dla mnie nie ma tu ani za dużo mentolu, ani za dużo kawy. Wszystko jest w sam raz. Tabaka jest dość czarna, dość wilgotna, przez co może się dość ciężko wysypywać z pojemnika. Jakby się przyjrzeć, może nie widać tego na kamerze, ale gołym okiem widać takie małe ziarenka kawy. No i dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojej recenzji. Do widzenia.
Witam, z tej strony Kasper. Dzisiaj zaprezentuję Wam tabakę z, ze stajni Bernard Tabak. A tą tabaką jest mnich, czyli Kloster Mieszuk. Przepraszam Was z góry, ale nie chcę kaleczyć języka naszych sąsiadów, więc po prostu jest to taki mnich. Dobrze, zacznijmy od opakowania. Z przodu widnieje z góry napis Sznupf Tabak, a z dołu ten wspomniany Kloster Mischung. Zaś na środku tabaki widnieje mnich cieszący się swoją tabaką. Z tyłu zaś nie mamy żadnego ostrzeżenia o y, negatywnych skutkach zażywania, ale jest to tabaka importowana, więc nie dziwię się. Dobrze. Dozownikiem, dozownik mamy zastosowany taki jak w klasycznych Bernardach, czyli posuwak. Prezentuje się on tak. Naprawdę fajna inicjatywa tego posuwaka. Wygodny jest w użyciu. Dobrze. Może jak y, tą tabakę zakupiłem w lutym tego roku, czyli no dość sporo ją mam, ale od niedawna znowu powracam do tabaczenia i warto sobie było o niej przypomnieć. Dobrze, jest to tabaka gatunku szmalcer, czyli charakteryzuje się ona dość grubym zmieleniem oraz yy, ciężkim tytoniem. Podobno dla osób początkujących nie poleca się tej tabaki. Nie wiem, ja nie zraziłem się do niej, naprawdę godna polecenia tabaka. Jest ona pyszna. Dobrze, a więc przejdźmy do snuffu. Sobie wysypię. Nie za dużo, bo nie chcę tutaj psikać. Dobrze, jak widzicie, jak wspominałem, jest to tabaka grubo mielona oraz barwy czarno-brunatnej. Dobrze, a więc przejdźmy do zażycia. Przepraszam was. Dobrze. W smaku, jak podaje producent, powinniśmy wyczuwać yy, rum. Owszem, wyczuwam ten rum. Jest to taki właśnie przyjemny, śliwkowy rum, który możemy spróbować w czekoladkach. W smaku czuć jeszcze taką wędzonkę. Próbując tą tabakę, naprawdę czułem się, jakby za oknem była zamieć, a my sobie siedzimy spokojnie i zażywamy tą tabakę. Jest to dobra tabaka. Tytoń jest też dość tłusty, a więc w nosie czujemy takie fajne ciepełko. Naprawdę jest to też duży plus. Dobrze. Nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć o tej tabace, ale naprawdę tabaka godna polecenia. Jest to tabaka pyszna i myślę, że must have wśród szmalcerów. Dobra. To by było raczej na tyle w tej recenzji. Pozdrawiam cię, stary tabaczniku, i liczę, że dobrze ocenisz moją recenzję.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lukio.
Eldor.
I dzisiaj wam zrecenzujemy tabakę, tabakę od Samela Gauifa o smaku honey, czyli miodu.
Tabakiera jest dosyć estetyczna, ale jak dla mnie przeciętna. Otwiera się od góry, co jest według mnie minusem, chociaż niektórzy lubią takie tabakiery. Standardowo dziesięciogramówka. No, logo autora, nic więcej.
Dobrze, no to przejdźmy może do kroju. Krój tabaki. To jest to tabaka angielska, więc oczywiście jest dość sucha oraz bardzo mocno zmielona, co można zauważyć, jak się sypie. Dobrze, do aromatu przejdźmy. Co, co, co tam czujesz, powiedz ty mi?
Lipę. Ale lipę, lipę drzewo.
Lipa. Nie, lipa. Dokładnie. Dobrze powiedziałeś, lipa. Pokaż.
Nie no, kwiatowy jak dla mnie aromat kwiatów. Lekka, wyczuwalna nutka miodu.
Ja czuję kurz i popiół. Czyli lipę.
Serio?
Naprawdę, kurz i popiół i nic więcej.
Nie no, ja zostaję przy kwiatach. No, smak.
Taki popiół prosto z pieca.
Nie wciąga.
Nie jest dobre. Zdrowie.
Wasze zdrowie.
A żeś mi nasypał kubkę.
No, tabaka jest dosyć mocna, jest bardzo sucha, bardzo drobna. Szczypie w nos.
No, szczypie i to nie mało.
Nie czuję w niej miodu, czuję aromaty kwiatowe, czuję jakiś charakterystyczny zakład, zapach, który Luki określił jako popiół i ja nie potrafię go sprecyzować, co to jest za nazwa.
Wiesz, co to jest za nazwa? Kurz z popiołem! Ja tutaj nie czuję w ogóle miodu. Ani kwiatów, ani miodu. Sam popiół i kurz, nic więcej, naprawdę.
Aż tak źle?
No.
Czyli co, ocena?
Tak, przejdźmy do oceny. Ile daję za tabakierkę, za tabakierkę?
No jest, jak dla mnie jest estetyczna, jest dosyć ładna, przyciąga uwagę, opływowa. No niestety otwierana od góry, z tym z zamknięciem bywały problemy, na początku musiało się wyrobić, żeby zaczęło chodzić płynnie. Niech będzie cztery na sześć.
Ja tabakierce dam także cztery, ponieważ... Ponieważ, ponieważ jest estetyczna, wygląda dość ładnie, ale właśnie to otwarcie. Ona się przycina, chociaż już się wyrobiło, ale przycinał się, pamiętam, bardzo ostro. Jest ona podobna do tabakierek Bernarda, ale nie, będzie mocna czwóreczka, bo jest naprawdę ładna. Co do, co do kroju.
Krój.
Mm, krój, krój tam, ta, jaka, jak tabaka angielska. Jest suchy, jest zbyt suchy. Oraz trochę według mnie za bardzo zmielony, ponieważ naprawdę osiada na nosie, szczypie mocno.
Stanowczo zbyt sucha.
No, a ty co ty powiesz?
Ja chciałbym zwrócić uwagę, że jest zrobiona z naprawdę dobrej jakości tytoniu. Ten tytoń naprawdę czuć dobrze w aromacie tabaki i naprawdę jest dosyć dobrej jakości. No, do niego nie mogę się przyczepić. No i jest jak dla mnie za sucha. Wolę tabaki bardziej wilgotne.
Mm, co do aromatu?
Aromat? No, trzy i pół może być.
Ja dam dwójkę za aromat, ponieważ popiół, tak. Smak.
Smak? Trójka. Niestety.
Ja smaku także mogę dać trzy, ponieważ powiem ci, że po chwili przebija się taki jakby lekki aromat miodu, ale bardzo słaby. Ale właśnie góruje tutaj popiół i kurz.
Okej. Co do dostępności tabaki, no niestety jest, może stety, niestety, jest dosyć rzadka. Spotkałem ją tylko raz w życiu, właśnie we Wrocławiu, w jednej z trafik w galerii. Dokonałem zakupu, spodziewając się naprawdę dobrej, miodowej tabaki. Jeśli chodzi o miód, to zawiodłem się. Jeżeli chodzi ogólnie o tabakę, nie jest to ona do zażywania codziennie, nie dałbym rady zażywać jej codziennie, ale od święta do święta nie żałuję jej zakupu, nie żałuję tego, że wydaję na nią około dziesięć złotych.
Mhm. Czyli dziesięć złotych za dziesięć gram, tak?
Leży. Tak, no to jest dosyć przeciętna cena.
No, taka przystępna. Dobrze, a więc myślę, że to będzie już wszystko. Dziękuję za obejrzenie recenzji. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Podsumowując, dziękuję Wam za wszystkie napisane prace. Dostałem trzy prace, które właśnie zobaczyliście przed chwilą. Plus jeszcze jedną napisaną, którą może opublikuję. Ale to zobaczymy jeszcze, jak to będzie, w jaki sposób właśnie wyglądała ta publikacja moja. Mam nadzieję, że więcej będzie konkursów z fajowo kropka e u. No i zachęcam Was do nadesłania kolejnych prac w kolejnych konkursach. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz za dwustu widzów. Trzymajcie się, cześć.